Młodzi piłkarze spędzają ferie aktywnie. Osiem drużyn z rocznika dwa tysiące piętnastego zmierzyło się na hali Dębickiego Domu Sportu podczas drugiego turnieju Młodych Talentów imienia Kazimierza Saka. Zawody rozgrywano bez klasyfikacji końcowej. Mimo to nie zabrakło sportowych emocji i rywalizacji.
No, Wygramy pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Chemik, pierwsze miejsce. Chemik z Pilznem zremisowali, więc my możemy mieć pierwsze. Musimy wygrać jeszcze jeden mecz i pierwsze miejsce.
Obstawiamy, że wygramy.
Wygramy!
Medal będzie.
Będzie.
Oby.
Kibicujemy, staramy się kibicować naszym chłopcom.
Tak, emocje sięgają zenitu. dziesięć lat krócej będziemy żyć przez te mecze naszych dzieci.
Da, Dębica!
No muszą wygrać, nie?
To już druga edycja turnieju, który upamiętnia wyjątkową postać w historii dębickiego sportu. Kazimierz Sak przez trzydzieści lat pełnił funkcję kierownika obiektów Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Organizatorzy mają nadzieję, że turniej na stałe wpisze się w kalendarz imprez sportowych w naszym mieście.
Pracowałem, miałem to przyjemność z Kaziem dwadzieścia pięć lat i wiele się od niego nauczyłem i cieszę się, że takie turnieje właśnie są organizowane właśnie jego imieniem.
Pamięcią sięgamy świetnych czasów z Kazimierzem, który był przyjacielem wszystkich klubów w Dębicy. Uwielbialiśmy go, super dowcip, super przyjazna osoba.
Niesamowite przeżycie, niesamowite. Kaziu wyjątkowy, opoka tego wszystkiego, co tutaj się wydarzyło.
Chcemy, aby przyjęło się już na stałe, że pierwsza sobota ferii, początek tych ferii, właśnie rozgrywamy taki turniej. Doskonała okazja również jest, żeby wspomnieć świętej pamięci Kazimierza Saka, wieloletniego kierownika obiektów sportowych w Dębicy. Na zakończeniu, czyli na uroczystym wręczeniu pucharów, będą przyjaciele świętej pamięci Kazimierza.
Wszyscy uczestnicy zawodów otrzymali pamiątkowe puchary oraz upominki.